Witam panowie, znowu wakacje. Cóż by innego nie robić jak poprawki lakiernicze w BMW. 3 lata temu robiłem przy tylnym nadkolu, tu gdzie się zderzak łączy, robiłem 3 lata temu drobne zaprawki razem z wpruszem lakierniczym, ale zrobiłem jedną głupotę. Tu od dołu nie nałożyłem masy uszczelniającej, która by ewentualnie chroniła karoserię przed otłuczeniami od kamyków, bo tu zawsze wychodzi błoto z kamykami między zderzakiem a błotnikiem. Nie zrobiłem tego, historia się powtórzyła, mimo tu nałożenia dość grubej warstwy epoksydu, niestety znowu otłukło. Tu już widzicie, ja sobie zacząłem już taką tarczą zwaną włosem Mongoła, włosem Murzyna. Oczyściłem, nie ma śladów już korozji. Rozszlifowałem sobie to kawałek dalej. Można zobaczyć, jak są warstwy lakieru. To jest właśnie 3 lata temu ja dokładałem. Dodatkową warstwę robiłem w próż. I tym razem zrobiłem troszeczkę inną technikę naprawy. Pocynujemy sobie ten rant. Dobra, więc tak. Kupiłem sobie taki palniczek. On tu ustawia sobie, można sobie ustawiać moc płomienia. Taką pastę. Zwykła pasta. Nawet się nie wtajemniczałem, czym one się różnią. Zobaczymy, jak popełnię błąd. Trudno, będę robił jeszcze raz. Do odważnych, jak to mówią, świat należy. I co? Jedziemy. Nanosimy pastę. Tak jak mówię, z tamtej strony już próbowałem. Nie było problemów. Ja tylko Wam pokażę tą krawędź. Nie będę Wam pokazywał tej krawędzi pod spodem, jak to wygląda, bo to trzeba tam się niestety skupić, położyć. A niestety ja nie mam operatora. Nagrywam z ręki. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odpalamy palnik. Może nie być widać płomienia, ale warto to się. O, zaczyna się staczać pasta trochę. Teraz szybko odkładamy palnik, szmatka, przecieramy i pocynowane. Wiadomo, nie zdążyłem odrzucić na porę palnika. Troszeczkę mnie trzeba jeszcze rozgrzać i poprawić. No bo tak jak mówię, na dwie ręce, a trzeciej nie mam.
Tak to wyszło. Mamy tutaj cynę nałożoną. Najciekawsze, robiłem bardzo blisko wlewu paliwa. To też jeszcze <laughs> musiałem uważać, żeby to się nic nie stało. Mamy jak najbardziej podcynowane. Rant też jest tu podcynowany. Teraz to damy temu ostygnąć. Ostudzi się to. Wyprowadzimy to delikatnie papierem. Zobaczymy, czy nam się tutaj lakier nie naruszył. O, lakier, z tego co patrzyłem na tamtej stronie, wytrzymuje temperaturę cynowania. Lakier nie znosi bezpośredniego kontaktu z palnikiem, więc jeśli rozgrzewamy blachę tak równomiernie, nie jedziemy po lakierze, to absolutnie nam go nie podpali i nie spuchnie, nie odejdzie, nie naruszy jego struktury. Ale mówię, to trzeba robić delikatnie, mocno delikatnie uważać. I teraz będę się starał tylko delikatnie to zmatować jeszcze raz, tak żeby nie naruszyć tej powłoki cynowej. Gdzie będzie trzeba, to wiadomo, się troszeczkę wytnie, ale najbardziej newralgicznym miejscem jest ten odcinek odtąd dotąd. Tu wyskakują kamienie i ten narożnik musi być bardzo ładnie pocynowany. Delikatnie tylko włókniną, siwą, żółtą, zmatowiony i położony w epoksy. Zmagań. Wczorajszy dzień udało się zakończyć na pocynowaniu na podkładzie epoksydowym, który dzisiaj został rozszlifowany, to przejście. Mimo tutaj zastosowania tej gąbki, to zawsze to przejście takiej gąbki, która robi gładkie przejście, to i tak należy troszeczkę to rozszlifować zawsze. I nałożyłem szpachlę. Teraz ktoś się zapyta, po co ta szpachla? Otóż ta szpachla uzupełnia ten lakier, który został usunięty podczas dostawania się do gołej blachy. Teraz musicie wiedzieć coś takiego, że jeśli bym robił cały element, a nie tylko ograniczył naprawę do jakiegoś miejsca, w ogóle tej szpachli tu by nie musiałoby być, bo po prostu bym rozszlifował na takim odcinku do gołej blachy, powiedzmy, na takim odcinku gdzieś tam aż tam dalej z pół metra pod podkład i tak dalej. Ale że ograniczam miejsce naprawy do niewielkiego obszaru, musiałem szpachlą uzupełnić to, co zabrałem podczas dostawania się do gołej blachy, po to, żeby no, to miejsce naprawy było jak najmniejsze, nie? Witam panowie następnego dnia. Jak widać, roboty dość mocno poszły, bo już mamy lakier, mamy już wycięte papierem 2,5 tysiąca wszystkie wtrącenia, mamy już wypolerowany błotnik.
Wtrącenie zaczynało się, lakier zaczynał się gdzieś odtąd, biegł po tej linii, kończył się gdzieś tam przy tej klamrze. Wiadomo, to było tak lakierowane, że im bliżej uszkodzenia, które naprawialiśmy, jest grubsza warstwa lakieru, coraz cieńsza, coraz cieńsza i na końcu taka tylko mgiełka, która została potraktowana rozpuszczalnikiem do lakierów, który tą mgiełkę, ten zaprusz tak zwany, wtapia w stary lakier. Dzięki temu nie mamy progu i łatwiej to nam jest spolerować. Efekt widać, jak widać, jest fajny, no stoi w cieniu drzewa. Może niestety nie będzie wszystkiego widać, ale jak widać jest świetny efekt. Lakier ze starym, stary i nowy połączył się niewidocznie. Drugą stronę już też mam wyprowadzoną, zrobioną. Teraz pozostaje tylko mi nałożenie tu na ten narożnik od spodu masy kleju uszczelniającej, żeby ani ta blaszka, która tam trzyma ten zderzak, ani zderzak nie ocierał. I jednocześnie, jak mówiłem, te kamyki wypadające w tą stronę nie niszczyły nam tego lakieru. Prace zbliżają się powoli ku końcowi. Efekt polerowania naprawdę fajny. Pierwszy raz sobie polerowałem jakimiś tam pastami. Przedtem zawsze robiłem to pastą Tempo. Na szmatce to można było dostać szału, bo trwało to bardzo długo. Tym razem zastosowałem coś takiego. Niby to jest pasta oznaczona w taki sposób, że niby oznacza, że to jakieś tam dość mocne cięcie ma być. W sensie dość mocno będzie zbierała, ale lakier nowy od starego się nie różni. Co ciekawe, polerowałem takim, że tak powiem, wiejskim zestawem. Profesjonaliści mogą się śmiać. Makita plus pomarańczowa gąbka, w dodatku jeszcze dość duża, ale powoli, umiejętnie poprowadzona. Dała naprawdę bardzo fajne efekty. Ciemno już się robi. Widać, błotniczki już skończone. Jeszcze trochę trzeba jutro pasty zmyć. Widać, jeszcze są ślady pasty gdzieniegdzie. Trzeba to jeszcze zetrzeć. Tutaj też coś trzeba to ładnie umyć. Na kole widać, jeszcze trzeba to pozmywać. Ale ogólnie łączenie wszystko wyszło ładnie. Ziarno wyszło ładne. Nic nie widać. Zaskoczony działaniem tej pasty polerskiej. Oberwało też jeszcze się bagażnikowi, pokrywie bagażnika.
W tamtym roku robiłem tą klapę i nie byłem zbytnio zadowolony, jak mi to wyszło, bo wtedy jeszcze to robiłem pastą tępą na szmatce, to można było się, że tak powiem, zamęczyć. No i postanowiłem, że przejadę to papierem 2,5 tysiąca. Usunę delikatnie jeszcze skórkę pomarańczy, która gdzieniegdzie jeszcze była, i przelecę to ładnie tą pastą na wkrętarce. Jak widać, efekt dość fajny. Bardzo ładne lusterko wyszło. Minimalna skórka pomarańczy, jak na oryginalnym lakierze na reszcie auta. Jutro czeka mnie dużo mycia, wyciągania z zakamarków pasty. Pędzelek mam taki fajny do tego. I zakładam jutro zderzak, myję i na koniec pokażę, jak to wyszło jeszcze w słońcu. I tyle.